Ile? Tak, to ja. Pewnie się zastanawiacie, co wywołało u mnie taką reakcję. Po kolei. Fanem Dragon Balla jestem w zasadzie, odkąd pamiętam. Jak byłem dzieciakiem, to leciałem ze szkoły jak najszybciej, żeby zdążyć na RTL 7, na którym leciały odcinki. Później, jak byłem starszy, to kupowałem mangi, a w międzyczasie też pojawiały się gry. No i jak wyszło Sparking Zero ostatnio, to byłem zakochany. Grałem na PC i gra działała fantastycznie. No ale zobaczyłem też zapowiedź tej gry na Switcha i Switcha 2 i zobaczyłem, że będzie działała w zablokowanych 30 klatkach na sekundę i maksymalnie rozdzielczości 810p przy dynamicznej rozdzielczości. Co jest, no, strasznie słabym wynikiem, biorąc pod uwagę moc tej konsoli. Mówię o Switchu 2, nie pierwszym. Ale wiecie co? Ostatnio dostałem kod na tę grę, żebym mógł sam sprawdzić i nie jest aż tak źle. Oczywiście przydałoby się płynne 60 klatek, zwłaszcza w bijatyce, ale przy tych 30 da się żyć. Jedyne, co bym zwrócił uwagę, to jeśli chcecie kupić tę grę, bo podobnie jak ja jesteście fanami, to kupcie ją w digitalu, bo fizyczne wydanie zawiera Game Key Carda, tam jest tylko gra do ściągnięcia, więc równie dobrze możecie ją kupić w digitalu.